Siema, więc tak jak możecie <laughs> przeczytać z tytułu odcinka, nie jest pompa na studiach. <laughs> Nie no, jest taka katorga, nie? Powiem wam, że to szkoda gadać. <clears throat> Ogólnie jest kilka problemów. Powiedział, że niektórzy to wykładowcy, niektórzy to to, że za późno zacząłem się uczyć, ale to w pojedynczych przypadkach. W niektórych jest łatwo. W sensie, no wiadomo, są przedmioty łatwiejsze i trudniejsze, nie wiadomo, że jakaś algebra to będzie, trzeba będzie się trochę napocić, jak nie dusiłem, ale z niektórych przedmiotów, nie wiem, z, progr- z programowania to szczerze co innego dostajemy na kartkę, a co, co innego nas uczą, nie? Jeśli w ogóle uczą, to też jest hit. Więc się okazało, że mo- mogłem iść na weekendówkę i kanał by żył i, <laughs> i ja bym zdawał, nie? Dosłownie. Jeszcze bym kasę zarabiał, bo bym sobie przechodził do roboty. Więc y, spawaczem może i nie będę, w sensie nie wiem, ale jak już to jest myślenie nad ratunkiem, wyjazdem do jakiejś, nie wiem, Holandii na <laughs> magazyn, żeby w ogóle mieć jakąś kasę i po prostu zarobić na, na tą, tą letnią. Chociaż niby jest, coś tam wysłali maila, że no nic tam się, wiecie, nie stało, jak coś tam musicie mieć tam jakieś te punkty, minimalną ilość i tam zdacie, najwyżej będziecie poprawiać w następnym roku, nie? Ale mi się będzie chciało. Nie wiem, nie wiem co z kanałem. Ka- kanał nie powiedział, że upadł, bo aktualnie, aktualnie jest pierwsze coś, że mam taki spadek. W sensie aktualna średnia to jest chyba jakieś dwieście coś wyświetleń, ale jest na szaro i że w dół, bo wcześniejsza średnia to było pomiędzy czterysta a siedemset, tylko że też właśnie robiłem częściej vlogi mm, i piwa się klikały lepiej. A teraz są jeszcze randomowe, nie wiem, chyba os- ostatnio weszły te energetyki, czy nie, koniec końców. Ja też nie wiem kiedy, znaczy wiem i nie wiem. Zakładam, że puszczę wam to w ostatni piątek przed sesjami, czyli jak od teraz nagrywam, to za tydzień plus jeden dzień, bo nagrywam to w czwartek. Mm. No i nie wiem, w poniedziałek piszę zbója z Linuxa. Zbój to po prostu, że piszę dwa kolokwia naraz. To, to też jest hit, kurwa, bo, bo wszystkie, obie trzy dni chyba zdusiłem, kurwa, cały materiał i <laughs> nie, nie wiem. Nawet chciałem, zapytałem się gościa, czy mogę sobie zrobić zdjęcie, żeby się pouczyć na chacie, żeby wiedzieć, co zrobiłem źle. On powiedział nie i chuj. Yy, no jest pompa ogólnie. Yy, no z programowania to jakoś mi idzie, ale są niektóre zadania, które w ogóle nie mają sensu. W sensie na wykładzie, wykład na przykład powiedzmy któryś tam to jest, że switcha nam wprowadzają w C, a rozwiązanie z, z voidem, kurwa, jakieś constant czary, które rzeczy nawet nie ma wytłumaczonych. Ja, ja się bawię po prostu z czatem G P T, który każe mu wytłumaczyć każdą linijkę po kolei dosłownie, nie? Tak to wygląda.
Więc też wpiszę poniedziałek, jeszcze pierwszy, jeszcze pierwsze kolokwium z logiki, bo jak, jakimś cudem się zajebałem w akcji i nie przyszedłem na nie, bo, bo to był jakiś dzień sportowy i musiałem uznać, że, że, jest, że jest wolne. Nie, nie wiem, kurwa, jak tego dokonałem, bo dosłownie nie pamiętam, co się działo po, po tym W F-ie tego dnia. Wiem, że wlazłem do auta i pewnie pojechałem na chatę, nie? A czemu nie przelazłem? Nie wiem kompletnie. I nie troluję, nie? To też jest najgorsze, że nie troluję. No i jeszcze piszę z programowania z drugiego kolosa. Dzisiaj jeszcze będę chciał przydusić szósty temat i może za-, zacznę siódmy wykład. Mm. No bo chcę zrozumieć, nie? Najlepiej jakbym w ogóle dzisiaj przydusił do, do pierwszego kolosa wszystko i bym mógł sobie rozłożyć na, na trzy dni. Ile to będzie tematów? Pięć tematów na trzy dni? No, bo tak to bym zdusił jeszcze dzisiaj do ósmego. No, ale to będzie też tryhardowanie, bo musiałbym to się jakoś za-, zająć teraz po obiedzie. Mm, albo teraz w ogóle jeszcze za-, zacząć sobie wykład analizować. N-, nie wiem. Yy, zobaczymy ogólnie, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że zdam. W sensie ogólnie się okazało, że da, da, są pewnie są, <laughs> są pewnie pewnego rodzaju koła ratunkowe z algebry. Jeden to jest książka i plus pięć punktów za to. A d-, drugim to jest, że można przy-, przynieść tą książkę jeszcze kilka innych rzeczy, jakiś tam notatek, tylko wszystko musi być na kartce, to takie bzdety, nie? Ech, no jeszcze dzisiaj muszę ten, bo jutro jest piątek, to muszę jeszcze dzisiaj sobie przypomnieć sobie, jak się liczyło na szesnastkowym, bo nie zdałem z... Nie pamiętam, jak się to nazywa, ale my tam H T M L-a jakiegoś robimy. Yy, nie zdałem kolosa, zabrakło mi chyba dziesięć procent, czy tam szesnaście, nie pamiętam, bo kompletnie zapomniałem, jak się na szesnastkowym liczy. Mm, muszę to w sumie teraz zaraz zapisać, żebym nie zapomniał o tym. No co, dawno nie było takiego vloga. Mam nadzieję, że w ogóle jedna osoba to <laughs> obejrzy cała, e, całe. No jeśli to obejrzałeś, to napisz, nie wiem, e, jest Gary Pała. Tak. Może być coś takiego. Jeszcze po, jeszcze pokminie coś trzydzieści sekund, żeby po prostu nie było, że ktoś cofnął do, <laughs> na sam koniec i się dowiedział o tym. I co? Ym, czy są jakieś plany na ten kanał aktualnie? Nie wiem. W sensie y, piwa, piwa do, do końca życia. Aż mi jakimś cudem nie skończą. Ym, czy ja teraz coś nagrywałem? No tylko dwa ostatnio. To nie wrzuciłem nawet vloga, miałem wrzucić, już nawet nie, nie pamiętam o czym. Chyba o tym samym też, tylko trochę mniej informacji bym wam podał wtedy. Mm.
No dobra. No co, będę, jutro chyba będę, nie, w sobotę będę nagrywał, pójdę nagrać, nie wiem, z pięć piw, żeby to było akurat kilka tygodni nic nie robienia, a to kurwa w ciągu w dziesięciu, nie no dziesięć minut nie, ale tak powiedzmy, że do dwudziestu się uwinę, bo ja na przykład nag- ja nagrywam i od razu wrzucam sobie na kanał, na YouTube'a, nie? I ustawiam zaplanowanie na jakiś tam tydzień. A że wrzucam cały czas o tej samej porze, ten sam dzień, tylko że następny tydzień, no to jest git. No dobra, trochę za dużo miało trzydzieści sekund być, a nie minuta czterdzieści. Elo.